Tutaj Szymon Kozłowski, 13 lipca 2025 roku, godzina 9 rano. Wybieram się na traskę rowerową z Warszawy, Warszawa Siekierki do Kampinoskiego Parku Narodowego. Zapewne do Palmir, do cmentarza. Trochę przejadę się pewnie właśnie po Kampinosie. Chodźcie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Dojechałem do Kampinoskiego Parku Narodowego. Trasa trochę dłuższa niż standardowa. Licznik pokazuje 32,5 km. Czas 1 godzina 19 minut. Średnia 24,4 km na godzinę. No stąd jest jeszcze z jakieś 5 km do cmentarza w Palmirach. Będzie troszkę pod górkę, ale luz.
Jestem na cmentarzu w Palmirach. Cmentarz znajduje się w Kampinoskim Parku Narodowym. Przejechałem 38 km, zajęło mi to 1 godzinę 36 minut. Na tym cmentarzu leży ponad 2000 ludzi. Są to mieszkańcy Warszawy, głównie Warszawy, głównie Polacy, ale także Żydzi. Zamordowani w trakcie II wojny światowej, byli tutaj wywożeni, mordowani w okolicznych lasach, zostali tutaj na tym cmentarzu pochowani. Jadę dalej, teraz będzie przejażdżka po Kampinoskim Parku Narodowym. Licznik rowerowy pokazuje 58,9 km. Właśnie wyjechałem z Kampinosu, z Kampinoskiego Parku Narodowego. Na wjeździe było 32,5.
Czyli co? 26,5 km mniej więcej przez Kampinoski Park Narodowy. Całkowity czas przejazdu 2 godziny 41. Przegapiłem ścieżkę, więc wyjechałem w Łomiankach, tak, z Izabelinu na południu Kampinoskiego Parku Narodowego przejechałem <laughs> prawie z południa na północ, no może na północny wschód. No i tak, muszę napić się wody. Jadę dalej, zostało mi jeszcze z 25 do 30 km. No to może być dzisiaj i nawet 90. Przymusowa przerwa, zaczęło lać, jest burza, stoję pod Centrum Nauki Kopernik. Dojechałem do domu, licznik pokazuje dystans 83,4 km, czas 3 godziny 47 minut, średnia 22 km na godzinę, jakieś 8 km od domu. No, dopadła mnie burza, tak, schowałem się pod Centrum Nauki Kopernik, tam jest taki jakby tunel, można było się schować. Trzeba było przeczekać z 20 minut, lało. Lało i przestało, no ale później oczywiście droga mokra, a ja jeżdżę na gravelu bez błotników, mam wszystko na plecach, całą wodę i całe błoto świata. Po tym całym deszczu rower jest mokry, brudny, trzeba go całkowicie powycierać, żeby się rdza nie pojawiła. Na poprzednim rowerze niestety właśnie po takim deszczu mi się rdza pojawiała. Było mokro, jeździłem po Kampinosie. Piasek mi się nagromadził właśnie tutaj w zębatkach. No, trzeba by go po prostu wyjąć, tak tutaj przeczyścić. Każdą zębatkę po kolei przeczyścić. Łańcuch to samo.
No dobrze, nie będę Państwa męczył tutaj tym, jak się czyści zębatki. Wyprawa udała się. Przejechałem ponad 80 km. Było wspaniale, nie licząc deszczu, chociaż w sumie letni deszcz też za bardzo nie przeszkadzał. No dobrze, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.